Jest z nami Krzysztof Diablo Włodarczyk, nowy, stary mistrz świata. Krzysiek, przede wszystkim gratulacje.
Peace, miłość, wolność, rock and roll. Ja nie używam przemocy, naprawdę. Nie biję się, nie biję innych, też inni niech mnie nie biją. Chcę być po prostu, wiecie, no peace, miłość, wolność, rock and roll.
Trochę poobijany, ale chyba szczęśliwy, prawda?
Poobijany, no tak widać, no trochę gdzieś tam po oczach. Gdzieś tam ta taka nieuwaga została wykorzystana przez niego i, i gdzieś tam yy, te ciosy doszły, tak? Ale no cóż, no cóż, szczęście jest okropne, znaczy ogromne i okropne. E, przez ten czas, który byłem, dziękuję bardzo Pawłowi Kołodziejowi, który bardzo mnie wspierał, bardzo, że tak powiem, czas ze mną wspierał, spędzał, mam nadzieję, że nie byłem upierdliwy. E,
Ale chyba twoje zwycięstwo to nie jest zasługa szczęścia.
Nie, nie, to jest gdzieś tam wyćwiczone w głowie pewna, pewna mentalność moja, która nie, e, która jest nieustępliwa i, i ciągle dążę do celu, żeby, żeby po prostu było tak, a nie inaczej. Wychodzę na ring e, po to, bo mam, mam niedługo jakieś, te, można powiedzieć, mocno zakrojone plany i, i chciałbym, chciałbym po prostu, <laughs> chciałbym je spełnić, tak? E, parę rzeczy po prostu zrobić, tak? Dla mojej rodziny kochanej i, i, i taki mam jakby, można powiedzieć, pewien obowiązek, który syn mnie non stop męczy, a, a ja po prostu dlatego, że <laughs> mało boksuję, nie mogę za bardzo tego zrobić, ale mam nadzieję, że teraz będzie inaczej.
A wróćmy jeszcze do walki, gdy w trzeciej rundzie Rahim położył cię na chwilę na, na deski.
To była trzecia?
Myśl, to była trzecia.
Nawet nie.
Myślałeś, yy, przeszła ci przez głowę taka myśl, że to może być koniec?
Nigdy w życiu. Ja prawdziwy puncher, prawdziwy wojownik. Yy, Zdaje mi się, że to była taka, można powiedzieć, uczta dla koneserów boksu, którzy potrafią docenić. Wiadomo, no tam niektóre moje ciosy starałem się zaskoczyć go i a nie jestem zawodnikiem, który bije multum, tak? Wiadomo, że jakby to był inny zawodnik, to gdzieś tam starałbym się trochę więcej tych ciosów, ale był to zawodnik, który na, na cios oddaje cios. Bardzo niebezpieczny, niewygodny, nieprzyjemny. I gdzieś tam nie chciałem zrobić pewnej pomyłki, która by mnie ukarała, tak? Pokarała, pokarała i mogłaby ta walka się zakończyć w drugą stronę. Non stop, tak jak trener mówi, ręce wysoko, robiłem swoje. Plan się ziścił, wszyscy są zadowoleni. Tak myślałem sobie właśnie, że wychodząc do ringu, żebyśmy nie przyszli ze, ze smutnymi minami wchodząc do sali, do, do szatni, tak? Tylko po prostu, żebyśmy się uśmiechali. Wszyscy ci, którzy przyjechali tutaj, e, moi przyjaciele, e, Krzysiek, Wiesiu, drugi Wiesiu, e, firma Konspol, która mnie bardzo wspiera i, i wszyscy dookoła, można powiedzieć, niesamowitą dobrą robotę zrobili. Tak po prostu mnie podbudowali też, ponieważ no nie przyjeżdża się, że tak powiem, tak Na wycieczkę do Moskwy, tak? Przyjechali tylko po to, żeby obejrzeć, <laughs> można powiedzieć, wieczorem wczoraj. Dzisiaj jakieś lekkie zwiedzanie i, i przyjechali tutaj na bój. No. Jestem im strasznie, strasznie wdzięczny, że przyjechali, że dopingowali, że trzymali za mnie kciuki.
A gdy wczoraj rozmawialiśmy, ja pytałem cię, czy będziesz chciał przetrzymać Rahima, ponieważ on w, im dalej w las, tym, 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 tym bardziej słabnie, <laughs> tym bardziej zgasł.
Tym bardziej zgasł, tak?
Ty mówiłeś, że nie, że tu nie ma na co czekać, że trzeba zacząć boksować od samego początku. Tymczasem dzisiaj to Rahim zaczął jako pierwszy boksować.
Zaczął, boks- wiesz co, zaczął boksować z tego względu, że jest zawodnikiem szybszym, jest zawodnikiem gdzieś tam bardziej dynamicznym, a ja po prostu gdzieś tam tą dynamikę później roz, rozwijam i, i, yy, i gdzieś tam czekałem po prostu na jakiś jego błąd. Wiadomo, że początek nie zapowiadał się yy, kolorowo, ale no tak, trener yy, swój spokój, pan Janek swój spokój, Paweł tak samo tutaj, że tak powiem, robił fajną robotę. Cieszyło mnie to, że jestem znów na ringu, znów boksuję, znów dostaję w łeb, to tak dziwnie brzmi, ale tak jest. No i znów mogę się pokazać innej publiczności niż zwykle, tak? Wiadomo, no. Fajnie, super.
Nie czułeś się zdeprymowany, tam było mnóstwo kibiców rosyjskich, szczególnie z Inguszetii, ze stolicy, z ojczyzny Rahima, był prezydent Inguszetii.
Wierci się i wierci z tą kamerą, nie może wytrzymać, stać w spokoju. Wiesz co, jestem bardzo wdzięczny wszystkim, którzy przyszli, czy to byli Inguszeci, czy to byli Rosjanie. Bardzo im dziękuję za, za taką fajną, ciepłą atmosferę. Bardzo ich serdecznie pozdrawiam. Mam nadzieję, że odwiedza prezydenta, odwiedzę prezydenta Inguszetii, <laughs> zapraszał, więc fajnie, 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 że, że tak się skończyło. No wiadomo, że to jest tylko sport, to jest boks, tu wszystko się mogło wydarzyć, ale jest jak jest.
No właśnie, jak w szóstej rundzie to z kolei ty położyłeś Rahima na deski, wiedziałeś, że to już no, nie ma innej opcji jak tylko zwycięstwo?
Znaczy tutaj miałem taką, taką, taką pewną świadomość, że zaczyna się pewne dzieło moje zniszczenia. Jestem takim zawodnikiem, że już jak raz zawodnik padnie, to nie może być pomyłki. Tutaj nie ma pomyłki, tutaj musi, musi się to skończyć jeszcze raz.
Mówiło się o tym, że gdybyś to ty przegrał dzisiaj, to na sto procent, tak mieliście zapisane w kontrakcie, będzie rewanż. Czy po...
Dlaczego nie? Dlaczego nie? Jeśli tutaj powiedziałem, czysto sportowo i czysto finansowo, jeśli się wszystko będzie zgadzać, jest to zawodnik godny rewanżu i, i myślę, że damy mu rewanż.